Witam Was bardzo serdecznie. Robię zupę dziewczynom. A szalone Marioleny, ciepło się zrobiło. I zobaczcie, co one tu kombinują.
Ali?
Mija, jakie masz fajne, jakie okulary masz czadowe.
A mucha nic nie zrobi. A mucha nic nie zrobi.
Mucha nic nie zrobi.
A jak będzie na ręce?
Też nic nie zrobi mucha.
Bo była właśnie. I był bąk też.
Bąk, o bąk to zrobi, muchy nie.
Mama, ja się boję.
Nie bój się, gdzie Malinda? Tam Malinda, dobra, już się biorę. Dziewczyny biorą się za lekcję, Miunitka. Zobaczcie, jak pięknie pisze. Wow.
Mam dwa długopisy.
No widzisz?
I no, doby włożyłam sobie w twarz.
Super. Ci piszą. Szybko te ścieralne się wypisują, prawda? Także dziewczyny mają przerwę z leżakowania na lekcję, a my z Pawłem.
To wcale nie jest fajna przerwa.
Przerwa, fajna przerwa na lekcję. Szybko odrobić lekcję. O, patrzcie, patrzcie. Jak tam tak chce iść. Chcesz iść na dworek?
Będziecie.
Tak?
O, mama, ma.
No to skacz. Chodź, Moliszka. Tutaj są kamyczki, to tutaj sobie wychodź. Hop, hop, hop. Nie idziesz? Idź na dworek. No idź. Idź, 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 idź. No, niech sobie pochodzi. Jak zrobimy obiadek, dziewczyny, będzie dzisiaj zapiekanka, to później będziemy robić
No. Co tam jest? Co?
wasze ulubione biszkopciki.
A nie możemy teraz robić?
Biszkopty? Nie, no lekcje odróbcie.
A mogę sobie zjeść?
No będziesz mogła trochę zjeść też. Kupiłam te mini, te fajne, zobaczcie.
A co będziemy robić? Te mini są fajne. Co będziemy robić?
No a kogo gumka? O, już tu gumki, wszystko się robi.
Mama, co?
Zrobimy taką przekąskę, bo idziecie na zajęcie, to może z masłem orzechowym, co? To lekcja. Papa.
Nie.
Papa. Molinda tutaj nam cały czas coś chce podkraść. Ja stoję i gotuję.
No i bardzo dobrze.
Tutaj czekają rzeczy do zrobienia. A teraz Paweł. Od jednej do drugiej, proszę.
No. Tam jest śpiący Staszka.
I lekcje. O! Dalej. Piekarnik gotowy. Tadam. Jedzonko. Obiadek gotowy. Ale dzisiaj kucharzenia. Próbujemy tak na szybko, piersimy.
Czy w ogóle próbujemy, czy w ogóle siadamy?
No zaraz wiesz, jak to będzie.
Kalafior mi się akurat nabrał.
Mięso jest, ale to będzie bardzo gorące. To jest bardzo gorące.
Smaczne.
Smaczne? No to nakładamy.
Mhm.
Lekcje zrobione.
Przez 3 godziny.
<laughs> Lili tyle miała do domu.
Przez jedną godzinkę, bo ja zrobiłam w 5 minut.
Mija to szybciutko, Lili dużo miała dzisiaj. I dziewczyny, idziemy na zajęcia. No to teraz wasze ulubione biszkopty. Andante.
Możemy otwierać?
Zrobimy, ale jedno opakowanie otwórzcie.
Moje.
No, otwórz.
A te małe?
A te małe nie, te małe to nie będziemy tak się bawić.
Małe to
Zrobimy z masłem orzechowym. To weźcie sobie może talerzyki. Też tatuś talerzyki. <laughs> Mijunita, zobaczcie Mijunita. Lili wyciąga aparat z buzi. <laughs> A Mija, zobaczcie, jakie ma oczy. Widziałaś się?
Pokaż się.
A wiecie, dlaczego najlepsze są te biszkopty? Bo jest to tylko mąka pszenna, jajka i cukier. Tylko 3 składniki. Masło orzechowe, nóż i robicie sobie taką przekąskę. A ja będę zawijać.
A mogę teraz zjeść jedno?
No, zrobiła sreberka.
I składam. Możesz. Dawaj.
Mini hamburgery z biszkoptem.
Macie przekąski, bo zawsze jesteście głodne. Dziewczyny na
A batony się szybko kończą.
zajęcia dodatkowe. Muszę takie lunchboxy im szykować jak do szkoły.
Tato, daj trochę. A ja chcę, mama, mieć trzy.
No, składacie sobie. Dobrze.
Trzy chcę mieć i jedno teraz.
You to show me how to get to know someone like you, someone like you. I want you to know me, 'cause I know then you'll see we can be true, we can be true. I want you to see what I see in us.
<laughs> Wszystko zajadacie.
Może... Nie, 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 przecież to ja nie zjadłem.
Mija. <laughs> Ile już zjadłaś?
Zjadłem.
Takie dziewczynami jest robienie lunczyków. Lili, tu masz proszę swoje, Mija ma swoje.
O nie, ma więcej, trzeba nadgonić. Szybciej.
Starczy? Po 4?
Szybciej. Ja już robię piąty. Ja chcę piąty jeszcze.
Piąty. Zamiast batonów i innych rzeczy będą miały biszkopty.
Więcej.
Mija starczy, Lili starczy. Koniec. A te malutkie też są fajne. Próbowaliście takie malutkie? A ja wam coś powiem.
Prosi. Tak, można jeszcze dwa.
Nie, nie można już.
Jeden.
Ile ich? Całe opakowanie zjecie.
No i co? <laughs> Takie są dobre.
Dobra, ale wiecie, co jeszcze my dzisiaj będziemy robić?
Co?
Powiedz szybko.
Zaraz wychodzimy.
No wychodzimy, masz rację. Z tatuniem, jak się uda. Pojedziemy po krzesła. Na, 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 na. Pojedziemy czy nie?
Jak się uda.
Na, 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 na. Wreszcie będziemy mieć krzesła.
Ja też chcę.
Ty tutaj lecisz na balecik, na tańce. Do widzenia. Tutaj proszę Lili, tu maluszki, ciasteczka. Tu mi. Dobra dziewczyny, trzeba schować.
Tyle mamy? 2, 4, 6, 7.
Dziękuję. Przyjechaliśmy po krzesło, a Molinda proszę ma swoją trawkę, więc może sobie tu pobiegać. Każdy zadowolony. Odebrane. Dwa krzesła tylko, ale zobaczcie Molinda, no szczeka i szczeka na każdego. Chodź, ty tu się przyzwyczajaj do ludzi, do zwierząt innych. <laughs> Nie ogarnius.
Real, something so real. I want you to see that this is a love that we both feel, that we both feel. And how will we ever know if the love will ever grow without trying, without trying? And how We ever see if we are meant to be? It's
Czekamy na Lileczkę. Mijeczka już jest po zajęciach. Miunita dała mi! Jakie dobre! Molinda gdzieście biegała, tak szalała dziewczyna. Teraz padła i śpi. Bardzo dobre. Pyszny, dobry był pomysł.
No. Ja się wytańczyłam i mnie boli tak ręka, wiecie?
Ręka cię boli?
No, bo się tak wytańczyłam.
Dotarłyśmy do domu. Trzy dziewczyny. O, Molinda już ma coś swojego. Jest już jedno.
Jedno jest.
Wow, ale powiem wam, jaki mamy pomysł.
Moje krzesełko!
Jest jedno.
O, jakie wygodne!
Fajne? No jest takie trochę jakby. Tutaj przyzwyczajeni jesteśmy, że niżej, nie? Dun, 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 dun. Ja zadowolona jestem. O Jezu, jak lekko!
No lekkie są, fajne.
No. I ja mam taką myśl, żeby przemalować nogi. Ty, ale to jest drewno. Nie, to nie jest drewno.
Nie.
Co to jest? Takie czułam, że drewno.
Aluminium.
No to myślę, żeby dać...
Czy to są metki?
Molinda, co ty na to? Dać to do lakiernika i przemalować na złoto.
Molinda, co ty o tym myślisz?
Molinda, co ty o tym myślisz? Przemalować na złoto? Fajne krzesełko. Fajne. I będziesz gryzła? Nie? A podoba mi się.
Powącham, zobaczę.
Ładne. Mamy dwa na razie, idziemy jeszcze odebrać. No i jak trzeba będzie, no to te tyle nam służyły, to możemy też je jeszcze dołożyć do stołu, jak będziemy rozkładać na jakąś imprezę.
No możemy.
Ale powiem Ci, że spoko. Tyle szukaliśmy krzeseł i się udało. I jeszcze nogi mogę przemalować. No tak sobie myślałam, złote, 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 a kosztowały, słuchajcie, fortunę wszystkie krzesła. Były bardzo drogie, bo złote nogi. A później sobie pomyślałam, że przecież można dać do lakiernika i można pomalować, tak?
To jest super pomysł.
Ja tu mam pomysły. A zobaczcie, Molinda gdzie jest schowana. Idealną miejscówkę pomiędzy kanapą a słupem. Halo, Molinda! Hejo! Hejo!
Wyszłaś z bazy swojej?
Wyszłaś z swojej bazy, biegałaś, szalałaś, szalałaś. Idź do bazy, no idź do siebie, idź do siebie, idź do siebie. I teraz to do pąci. Nie gryziemy, nie gryziemy. Dobra, a teraz moje pytanie jest takie, co robimy na kolację?
Ja nagrywam, ja nie wiem.
Jaju? Kolacyjka zrobiona, dziewczyny. Jedna w swoim nowym krześle, druga w drugim swoim krześle. My musimy poczekać, bo już nie mieliśmy miejsca w samochodzie. Musimy odebrać jutro.
Musimy zwozić towar na rat.
Kolacyjkę jemy. Tak. A jeszcze dziewczyny takie fotele z tatuniem kupiliśmy. Takie fotele. Na dwór. Ale w domu też mogą być. Tak jak te krzesła ogrodowe, słuchajcie, mamy no prawie półtora roku. Prawie półtora roku, no. Dobra, no to jemy teraz. A jeszcze Wam chciałam powiedzieć, że obiad był przepyszny. Tylko musieliśmy posolić sobie i popieprzyć my z Pawłem, a dziewczynom już, wiecie, wystarczyło wszystko, ale był przepyszny. Polecamy, jeżeli macie Thermomixa. To co to było? Zapiekanka? Zapiekanka z mięsem mielonym? Dobranoc, kochani, trzymajcie się cieplutko. Idziemy jeszcze, tylko czytamy książeczkę i takie szybkie zabawy z tatuniem. Szybciuteńkie. Mijeczka rozkłada partyjkę, a zobaczcie, co Lili z tatuniem tu trenuje. A jeszcze nie pokazałam wam ostatnie firanki tutaj od dziewczyn. Pokradłam po jednej, bo miały po trzy. Mówię, dobra. Na zewnątrz, bo ja mówię, dziwnie wyglądają. W dwóch pokojach firanki, a w trzeciej nie, więc tutaj też. A Moliszko tu sobie śpi. Śpi sobie tak z nami.
Dlaczego nie weźmiesz sobie gumki?
Śpi sobie, kochanie.
Teraz tata, dawaj, babskie stanie. Tylko się trochę przesuń w tą.
Babskie stanie. Zobaczcie, jak wygląda babskie stanie.
Przesuń.
Proszę. Babskie stanie.
Mama, przestań tak mówić.
<laughs> Jacie. Dziewczyńskie stanie. <laughs> Dobra.
Mogę teraz ja.
Gramy?
Gramy.
Gramy. Teraz gramy, bo już nam się znudziła. Chociaż tam są duble, o tam leżą.
Trzymaj, mama, trzymaj.
Ale teraz gramy często
Megafon.
w dos.
Ale mam kartę.
Najczęściej gramy teraz do.
Dobra, teraz.
That we're meant to be.